W tym filmie zajmijmy się zoomem. Zoom jest to zwyczajnie przybliżenie i oddalenie na monitorze. Aby nie stracić tego paska Praca bez szefa, który podczas zmiany zoomu, zauważ, znika nam, wystarczy na track 3, czyli w tym prostokąciku, zamknąć kółeczkę i teraz już przycisk Praca bez szefa, ten dolny prostokąt będzie przytwierdzony do widoku i będzie cały czas się pojawiać. Może na początku zróbmy, żeby film zaczynał się właśnie od takiego oto zoomu, czyli od przybliżenia do rysunków. Mamy interpretację graficzną twierdzenia Pitagorasa. I zauważ tutaj taką kropeczkę, która nas informuje, że tu jest zoom, który już jest na początku filmu. Później omawiamy film i w pewnym momencie mamy, jak widzisz tutaj, ciekawą prezentację. Możemy mniej więcej gdzieś w tym miejscu przesunąć ramkę, tak aby ta prezentacja była lepiej widoczna, łącznie ze wzorami. I widzisz, tutaj automatycznie pojawiła się taka strzałeczka. Zobaczmy, jak to wygląda. Tutaj mamy prezentację. Ta strzałeczka jest to czas przesunięcia się między pierwszym oknem a drugim. Powiedzmy, że dalej coś omawiamy, mamy prezentację. Prezentacja trwa. Tu jest gdzieś jej koniec. Moglibyśmy teraz zechcieć zrobić przybliżenie do tego głównego wzoru a kwadrat plus b kwadrat równa się c kwadrat, więc tutaj w widoku zmniejszamy nasz podgląd, nasz prostokącik, ale jednocześnie sam wzór nam rośnie. Jednocześnie mając zaznaczoną opcję Aspect Ratio, dbamy o to, żeby proporcje ekranu były całkiem utrzymane. Jeżeli bym tę opcję odznaczył, no wówczas mógłbym otrzymać tutaj prostokąt i pewne elementy byłyby rozciągnięte w niewłaściwych proporcjach, więc to jest bardzo ważna opcja i lepiej mieć ją ciągle zaznaczoną.
Zerknijmy, jak wygląda teraz ten zoom.
Kiedy potrzebuję zapauzować nagrywanie.
OK. Teraz możemy wrócić do pełnego okna, więc tam, gdzie chcemy, aby nasze okno się powiększyło, zwiększamy jego wymiary i zerknijmy znowu, jak to wygląda od zmniejszenia i rzutu na ten wzór do powiększenia na cały rysunek.
Potrzebuję zapauzować nagrywanie, ponieważ chcę się zastanowić.
Długość przejścia możemy również zmieniać. Możemy tę strzałkę, czyli przejście, wydłużać, skracać, więc to przejście będzie bardzo długie w czasie. Albo możemy w ogóle zmienić początek tego zoomu i zobaczmy efekt.
Zapauzować nagrywanie, ponieważ chcę się zastanowić, co jest, co mam.
I widzimy, że ta strzałka jest długa, zatem efekt przejścia z jednego okienka do drugiego będzie powolny.